Ogień! Siemano, siemano, to ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku ja widzę, że ty w końcu na porządny sprzęt usiadłeś. Jedziemy dalej talerzować. Jak potalerzuję. 1,5 hektara to szybko powinno pójść. No chyba, że Forsz nie odpalił. To wtedy nie pójdzie szybko. Wtedy w ogóle nie pójdzie. I jak to wrócę, to tak. Zrzucamy zboże. Przepinamy 60 do tej przyczepki. Wysypujemy z Big Baga zboże. Pszenicę zeszłoroczną jeszcze. I wiozę to do mojego kurnika, bo tam coraz więcej kur jest i potrzebują żreć. Ale najpierw lej te paliwo. Forszowi chce się pić. Kurde, taki będzie trochę słaby przepływ. A może tak to zrobimy? O, kupiłem, bo ten jeden to mamy... O, tak zrobimy. Ten jeden co mam to jest taki zarypany syfem już niestety. Bo nam się wszystko lało przez niego. Łącznie z olejem. Czasami nawet i. A Forsz jednak lubi łyknąć, kurde, i trzeba zatankować, bo wczoraj jeszcze to trochę potalerzował, ale ten wskaźnik paliwa to tak pokazuje, wiecie. Trzeba tam uciąć, bo za wolno leci. Kiedyś miałem takiego kolegę, jeszcze jak byłem w szkole muzycznej, tutaj, lokalnej, w pierwszego stopnia, to byliśmy w Zawoi chyba, na warsztatach. Co roku nasza szkoła jeździła do Zawoi, do Pokrzywnicy. Nie pamiętam, czy to była Zawoja, czy Pokrzywnica, no nieważne. I to był trębacz. A trębacze wiadomo, że lubią się napić, nie? No i pamiętam to jak dziś, że Bols miał taki kurek, nie kapek, taki korek, nie kapek. I mu to za wolno leciało, jak polewał. No i wziął i odgryzł ten korek. Już lał normalnie. Tak było, nie zmyślam. Piękne lata szkoły muzycznej, edukacji artystycznej. Jednak trochę tych dinozaurów się przepala na tych uprawach, tym forszem. Na tym silniku to on swoje łyknie. Znaczy w takiej lekkiej uprawie to jeszcze nie, ale jak już na przykład gruberem na głęboko robiłem, albo tym nieszczęsnym pługiem. Pługiem to już w ogóle, bo to resztę zostawię do 60, bo w sumie to nie wiem, ile tam jest paliwa.
No pewnie też by chciała się napić, jak ją czeka jakaś tam praca. Dobra, cały plan talerzowania polega na tym, że Forsz będzie chciał odpalić. Matko Bosko. No, zapalił, dobra. To niech się teraz nadmucha. Kamerka do wyłączenia. Wentylatory se później uruchomimy. Bez tych wentylatorów to jest Amba Fatima. A ja odniosę piankę, bo jeździ ze mną. A ostatnio miałem taką sytuację, jak u Edka jeździłem, że sobie fotelem przystrzeliłem butelkę wody gazowanej, nie mojej. Była w fendzie, po prostu leżała. I mi zaczęło napierdzielać po nogach, sikać, syczeć. I mówię, ja pierdzielę, fend padł. Coś się stało. No, a wyobrażacie sobie, co by się stało, jakbym tutaj fotelem przystrzelił piankę montażową? <laughs> A znając moje szczęście, to nie byłoby wykluczone. Dobra, jak Forsz odpalił, to już jest połowa sukcesu. Teraz druga połowa będzie, jak się nie zepsuje nic. Jeszcze chwila. Jeszcze nie. Wiecie, kto tam jedzie? Mateusz jedzie. Siuntko. Nawet nie widzi jeszcze, ale z biegami walczy. Proszę, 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 proszę. To jest zestaw. Ale chmurę puszczę. Ciekawe, czy ma DPF-a. Tu coś dużego jechało i rozjechało kukuruzę. Dobra, rozłożę sobie tą bronę. Już drugi raz nie jadę, tu nawet fajnie to ścięło. Albo przejadę na koniec. Idzie to!
Wiecie, co wam powiem? Wyorywanie takiej bruzdy powinno być karane, normalnie łagrem jakimś. Normalnie łagrem. Ja jeszcze orałem w tę stronę, nie wiem, czy pamiętacie, chyba nie pamiętacie. Już się coś poblokowało, widzę. Pan tą ciężarówką zabłądził trochę. Nie wiem, poniosło go i pojechał też za daleko, zamiast na początku obrócić, ale ściernisko twarde to zawrócił na ściernię. Te małe zakamarki, te uwrotniki mam już porobione. Teraz będę jechał już tam i z powrotem, tam i z powrotem, w sensie już nie będę tutaj się nigdzie... Tu by wypadało gruberem chyba przelecieć, bo ta talerzówka ma tu problem w zagłębianiu się, to jest takie gniazdo perzu, ale zobaczymy. I co? Idzie! Tu się fajniej robi, bo tu nie ma chwastów. Widzicie? Elegancko pobeblane. Ta prędkość też swoje robi. Bo powoli z broną talerzową to się nie jeździ, nie? Powoli to można ze słomą jeździć. Ale co chciałem powiedzieć? Aha, ci, którzy są ze mną od początku, to pamiętają pewnie, jak robiłem tutaj 60 i broną talerzową, jeden z pierwszych filmów. Wtedy to szła robota.
Pamiętam, kurwa, nie dało się nic zrobić. Teraz tej luz. Ała. Dobrze, że tu fotel tak amortyzowany, bo by mnie wytrząsło jak cholera. Ja widzę, że ty w końcu na porządny sprzęt usiadłeś, a nie jakieś fendy, hejsy, sztajery. Elegancki. Panie! 5000 gotówką i biorę od razu.
Nie moje, dobra.
<laughs> Ale ładnie równo chodzi, nie to co mój. Ogień! Standardowo najwięcej uwrotniki czasu zajmują. Ale patrzcie, elegancko, dla mnie się podoba. Trochę tu zrzucimy tą największą ziemię. Pojedziemy, no. Do poprzeczki najlepiej by było gruberem zrobić, bo to zawsze zajeżdżone, to ta talerzówka później i leci po wierzchu, nie? Aczkolwiek i tak jestem zadowolony, bo samym to ja tak nie zrobię. Jak Rafał mi talerzował, czy jak ja sobie samym talerzowałem, to tak nie mogłem jej docisnąć, tej talerzówki, jak forszem, bo forsz to jednak nie... To nie jest... No, to nie jest duża talerzówka do niego i on, sami widzicie, dwójka szosowa, ja nie wiem ile on tam, 1800, 2000 obrotów dwójką szosową, to jest fajna prędkość, zapierdziela naprawdę ładnie. No i tak to można robić, a na uwrotnikach zarzucam czwórkę polową z tej drugiej takiej sekcji i no i też idzie, kurde, zarąbiście. Kurde, późno się zrobiło. Edek zadzwonił, że pielnik potrzebuje, ten swój do warzyw. Bo kapustę robił, no a że nie było drivera, pielnika żadnego, to ja driverowałem tym pielnikiem. Robię sobie światło, porzucam chwilę. No, co ja wam mogę powiedzieć?
To to, że nie wiem, co wam powiedzieć. Dzisiaj miałem plany takie, że do południa się uwinę, tam przetalerzuję to i miałem w ogóle wcześniej wstać. Chciałem wstać o 7, wstałem o 8. Miałem jechać talerzować. Miałem opóźnienie. To miałem rozładować. To rozładować i ten big bag z pszenicą przesypać na tą małą przyczepkę. I wszystko chciałem zamknąć do obiadu. No i co, obiad? Tam żona zaraz będzie obiad. A ja z wszystkim w dupie jestem. No ale przynajmniej pomogłem Edkowi, to dobry uczynek mam zaliczony, nie? A czemu tak właśnie chciałem wszystko załatwić z rana? Bo po pierwsze upały. Po drugie, myślę, w końcu po żniwach uda mi się może wskoczyć do basenu. Słuchajcie, macie jakiś sprawdzony przepis na paszę dla kur? Taką, wiecie, z gniotownika na przykład, nie? Że tam, co mam dostępne? Pszenicę, jęczmień, owies, groch, ale bez problemu też soi będzie dużo w tym roku, więc kupię. No i kukurydza. Z tych 6 składników plus ewentualnie jakaś domieszka trochę koncentratu, też nie widzę problemu. A jak macie jakiś sprawdzony sposób i przepis i chcecie się podzielić, to walcie albo tu, albo na maila. A ja rzucam dalej, włączę się jak skończę. Dobra, to się złamię w drugą stronę, to się nic nie stanie. O, teraz to ta! Dobrze. O, i teraz się fajnie łamie. No i dawaj teraz. Teraz to ta. Teraz za słabo już. Teraz to nie. Ale teraz to ta.
Prawie. Aj, będę musiał jeszcze podciągnąć, bo troszeczkę za krzywo. Ale to nie szkodzi. Wiecie co? To nie szkodzi. Ja to tak zostawię. Wiem, że wy byście wycofali dużo lepiej, szybciej i w ogóle. Ja to tak zostawię. Na razie.